Czy na dziedziczenie zachowku ma wpływ oświadczenie o uznaniu długu złożone przez osobę zobowiązaną do zapłaty zachowku? Jan Kowalski został pominięty w testamencie przez swoją matkę Annę Kowalską, która do całego spadku powołała na podstawie testamentu swoją córkę. Córka Anny Kowalskiej uzyskała sądowne stwierdzenie nabycia spadku, po czym Jan Kowalski wystąpił przeciwko niej, przeciwko swojej siostrze o zapłatę oznaczonej kwoty tytułem zachowku. Sąd pierwszej instancji rozpatrujący sprawę wydał tak zwany wyrok wstępny. Uznał, że żądanie podniesione przez Jana Kowalskiego jest uzasadnione co do zasady, a jeżeli chodzi o jego wysokość, z uwagi na konieczność wyceny majątku odziedziczonego przez jego siostrę, potrzebne jest prowadzenie dalszego postępowania. Siostra Jana Kowalskiego nie zgadzała się ze stanowiskiem sądu odnośnie obowiązku zapłaty zachowku. W związku z tym wniosła apelację od wyroku wstępnego. W trakcie postępowania apelacyjnego Jan Kowalski zmarł, zaś cały majątek odziedziczyła po nim jego żona. Przed śmiercią Jan Kowalski zawarł ze swoją siostrą umowę, na podstawie której ta siostra uznała żądanie podniesione przez Jana Kowalskiego w zakresie obowiązku zapłaty zachowku, ale do samej zapłaty zachowku miało dojść w terminie jednego miesiąca od chwili zawarcia tej umowy. Z uwagi na śmierć Jana Kowalskiego do zapłaty zachowku ostatecznie nie doszło. Sąd apelacyjny ostatecznie oddalił pozew Jana Kowalskiego, który po jego śmierci rozpatrywany był z udziałem jego żony jako spadkobiercy Jana Kowalskiego. Sąd ten wskazał, że żona Jana Kowalskiego sama nie była uprawniona do zachowku po zmarłych rodzicach swojego męża, w związku z czym nie mogła odziedziczyć roszczenia o zapłatę zachowku, które przysługiwały jej mężowi. Czy taka decyzja sądu drugiej instancji, sądu apelacyjnego, była trafna? Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem aplikantem adwokackim oraz autorem bloga zbycie spadku kropka p l. Jeżeli nie widziałeś jeszcze mojego bloga, serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia. Roszczenie o zapłatę zachowku jest roszczeniem o charakterze ściśle osobistym. Przysługuje danej osobie ze względu na więzi rodzinne łączące go ze spadkodawcą. Artykuł tysiąc dwa Kodeksu Cywilnego stanowi, że roszczenie o zapłatę zachowku może być dziedziczone tylko przez osoby należące do kręgu osób potencjalnie uprawnionych do zachowku po danym spadkodawcy. Mówiłem o tym w poprzednim materiale wideo. Jeżeli go jeszcze nie widziałeś, serdecznie zapraszam Cię do jego obejrzenia. Żona Jana Kowalskiego nie należała do kręgu osób uprawnionych do zachowku po rodzicach swojego męża, więc na pierwszy rzut oka nie powinna dziedziczyć roszczenia o zapłatę zachowku przysługującego jej mężowi wobec siostry. Czy cokolwiek w tej sytuacji zmienia oświadczenie o uznaniu roszczenia o zapłatę zachowku złożone przez siostrę zmarłego męża?
Nie. Oświadczenie to pozostaje bez znaczenia z punktu widzenia dziedziczenia roszczenia o zapłatę zachowku. Zgodnie z orzecznictwem Sądu Najwyższego w przypadku roszczenia o zapłatę zachowku nie znajduje zastosowania artykuł czterysta czterdzieści pięć paragraf trzeci Kodeksu Cywilnego. Ten przepis stanowi, że roszczenie o zadośćuczynienie za krzywdę poniesioną na skutek czynu niedozwolonego przechodzi na spadkobierców tylko wtedy, gdy zostało uznane na piśmie albo gdy powództwo w tej sprawie zostało wytoczone za życia poszkodowanego. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Roszczenie o zapłatę zachowku jest dziedziczone na wyjątkowych zasadach. Może być odziedziczone tylko przez spadkobierców, którzy sami są potencjalnie uprawnieni do zachowku po danym spadkodawcy. Na dziedziczenie roszczenia o zapłatę zachowku, w przeciwieństwie do dziedziczenia roszczeń o zadośćuczynienie związanych z popełnieniem czynu niedozwolonego, bez wpływu pozostają oświadczenia o uznaniu długu wynikającego z zachowku złożone przez osoby zobowiązane do zapłaty tego zachowku. Na koniec chciałbym dodatkowo zwrócić Twoją uwagę na jedną istotną rzecz. Możliwe jest przenoszenie, zbywanie, na przykład w drodze umowy cesji, roszczenia o zapłatę określonej sumy pieniężnej tytułem zachowku, także na rzecz osoby, która nie jest uprawniona do zachowku po danym spadkodawcy. Opowiem Ci o tym w jednym z kolejnych materiałów wideo. Chciałbym podziękować Ci za obejrzenie tego materiału wideo. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem aplikantem adwokackim oraz autorem bloga zbycie spadku kropka p l. Jeżeli jeszcze nie widziałeś mojego bloga, serdecznie zapraszam Cię do jego odwiedzenia.